Witamy w Chorwacji, perle Adriatyku. Wyobraź sobie krystalicznie czystą wodę morską, muskającą białe plaże. Starożytne miasta skrywają tu tajemnice wieków. Przejdź się wąskimi uliczkami Dubrownika, gdzie każdy kamień oddycha historią. Przyroda Chorwacji zapiera dech w piersiach. Od szmaragdowych wodospadów jezior Plitwickich po malownicze wyspy Dalmacji. Poczuj smak Śródziemnomorza. Świeże owoce morza, aromatyczne oliwki i lokalne wina czekają na ciebie w przytulnych restauracjach. Miłośnicy aktywnego wypoczynku też nie będą się tu nudzić. Spróbuj swoich sił w żeglarstwie lub odkryj podwodny świat. A wieczorem ciesz się zapierającym dech w piersiach zachodem słońca na wybrzeżu lub zanurz się w tętniące życiem nocne życie kurortów. Chorwacja to miejsce, gdzie każdy znajdzie swój idealny wypoczynek. Od romantycznych zakątków po gwarne plaże, od górskich szlaków po średniowieczne zamki. Odkryj Chorwację.